Cześć siemanko, chciałbym dzisiaj wam przedstawić pokrótce sytuację, jaka wyglądała w ostatnim dniu, jeżeli chodzi o FC Pro, czyli omówienie taktyk prosów, którzy grali w grupie D. Więc przejdziemy od razu tutaj do przede wszystkim podsumowania tutaj do tabeli, która no, dla niektórych jest sporym zaskoczeniem, dlatego że PHZin, czyli zwycięzca poprzedniej edycji FC Pro, zakończył rozgrywki na czwartym miejscu w tej grupie, więc no niestety nie przeszedł on dalej, co jest sporo niespodzianką. Również sporo niespodzianką jest to, że awansował dalej reprezentant Galatasarayu, czyli KTZN, więc to jest na pewno spore zaskoczenie. Bez oczywiście niespodzianki tutaj oczywiście Abumakach oraz Lewi Dewirt, który miał świetną drugą część tych rozgrywek. W rundzie rewanżowej spisał się świetnie, 4 zwycięstwa i jedna porażka. Da mu awans oczywiście też na Mistrzostwa Świata i będzie oczywiście walczył o trofeum w FC Pro. No i nie przedłużając, przejdźmy oczywiście do wytycznych. Będziemy szli po kolei od ostatniego miejsca w grupie aż do Lewiego, który tą grupę oczywiście wygrał, tak? Więc już tutaj pokazujemy na początek taktykę Paulo Neto, więc zrobimy może takie małe jeszcze przesunięcie. Tak? O, idealnie. Więc Paulo Neto zdecydował się na formację 4-2-1-3, która jest, można powiedzieć, że najlepszą formacją na ten moment. Więc jeżeli chodzi o styl konstruowania akcji, zrównoważony, to chyba praktycznie każdy pros się na to decydował. Obrona wysoka. Jeżeli chodzi o wartości, no tutaj ja korzystałem oczywiście z kodów, które FC Pro nam przekazało na koniec transmisji, aczkolwiek one mogą się różnić trochę od tego, co my tu mamy. No 70 to jest ta wartość minimalna, tak, w tej wysokiej obronie. Natomiast jeżeli chodzi o wytyczne, bramkarz, to już jak to woli, tutaj Paulo Neto zdecydował się na wybiegającego bramkarza, boczni obrońcy, co ważne, na obronie, więc tutaj po prostu obrońcy zostawali z tyłu, żeby nie dawać się tutaj łapać na kontry, bo wiadomo, teraz często jest tak, że w tej formacji 4-2-1-3 ci schodzący, ci skrzydłowi są na te kontry oczywiście bardzo, bardzo dobrze ustawieni, więc ci boczni obrońcy mogą być wyłapani i tworzy się luki wtedy w obronie, więc tutaj Paulo Neto ustawił ich na obronę, więc nie było tych dziur w obronie, więc oni zostawali z tyłu, przez co te kontry były zdecydowanie mniej groźne. Defensywni pomocnicy to jest bardzo fajna opcja. Ja bardzo często grałem z tym rozwiązaniem. Cofnięci rozgrywający z rolą budowania akcji, czyli to było tak, że ci defensywni pomocnicy Jak trzeba było bronić, oczywiście zostawali z tyłu, natomiast kiedy trzeba było rozegrać akcję, oni też pokazywali się, wychodzili do przodu, tak? Można było wtedy, tak jak ja to często robię, ze skrzydła podawałem do środka pomocy i potem ci środkowi pomocnicy albo do tego SPO, albo do napastnika podawali, albo do tych skrzydłowych, którzy już byli w polu karnym i wykańczali tą akcję. Środkowy pomocnik ofensywny w ustawieniu rozgrywającym i zrównoważona rola. Więc tutaj standardowa opcja w tejże formacji, bardzo często używana. Skrzydłowi, wchodzący napastnicy, to jest chyba jedyna taka sensowna opcja na ten moment. Z rolą wszędobylski, czyli jak trzeba było, chodzili na bok, jak trzeba było też powiedzmy podejść do podania, też pojawiali się do tego podania. No i napastnik, wysunięty napastnik, ofensywa, raczej to też standardowe rozwiązanie. Także tak to wyglądało, jeżeli chodzi o Paulo Neto. Więc teraz przejdźmy do Fumy. Fuma też zdecydował się na formację 4-2-1-3. Styl konstruowania zrównoważony, niezmiennie. Obrona wysoka. Tutaj tak samo mówiłem, raczej tutaj nikt inny nie zdecydował się na jakieś inne ustawienie. Boczni obrońcy, tu jest ciekawie, bo Walker zostawał z tyłu, miał tą rolę obrony, natomiast Theo Hernandez był na zrównoważony, więc jak trzeba było, to też trochę pobiegł do przodu, liczył się z tym Fuma, że może być kontra po tej stronie, gdzie jest Theo Hernandez. Środkowi pomocnicy defensywni, cofnięty rozgrywający budowanie akcji. To samo co Paulo Neto, więc tutaj bez zmian. Zidane, rozgrywający zrównoważony, również to samo. I skrzydłowi, schodzący napastnicy Wszędobylski, identyczne ustawienie co u Paulo Neto. No i napastnik, wysunięty napastnik, ofensywa, więc praktycznie to samo, co miał Paulo Neto, tą różnicą, że boczny obrońca jeden był na zrównoważonym. No i bramkarz, to jest zawsze wedle uznania. Często się mówi tak, że tam, gdzie ma więcej plusów ten bramkarz, to daje się tą rolę. Okej, no to przechodzimy do zeszłorocznego zwycięzcy FC Pro, czyli do PH Zina, który, no właśnie, on tutaj zdecydował się na ustawienie 4-4-1-1. I tutaj spore zaskoczenie jak dla mnie, bo oczywiście styl konstruowania akcji jest zrównoważony, natomiast obrona była wysoka i ja mam wrażenie, że to też mogło pokrótce go pokarać, bo często jest tak, że jak się gra tą formacją 4-4-1-1 czy 4-4-2, to jednak tą obronę staramy się ustawić niżej, dlatego że my nie mamy tych defensywnych środkowych pomocników, więc tutaj no mało, mniej jest tych graczy do pokrycia, tak? Tym bardziej, że środkowi pomocnicy byli ustawieni na box to box, czyli od obrony do ataku się pojawiali. No ja mam wrażenie, że to było jednak za mało, jeżeli chodzi o obronę. Natomiast boczni obrońcy mieli tą obronę, jednak No, mogło tutaj zabraknąć tego pokrycia też w środku pola. Boczni skrzydłowi, schodzący napastnicy, zrównoważony. To jest standard, jeżeli chodzi o 4-4-1-1, że coś takiego się ustawia. SPO, wysunięty napastnik, czyli ten Shadow Striker po angielsku. Raczej to musi być ta rola w tej formacji, tej 4-4-1-1, bo brakuje jednak potem tej ofensywy w środku pola. No i napastnik, wysunięty napastnik, ofensywa też raczej niezmiennie. Niezmiennie. No i bramkarz na roli bramkarz obrona. Także tutaj też nic nowego <laughs> można by powiedzieć, natomiast to mówię, PhD jest spore zaskoczenie, że nie dostał się dalej, bo jakby nie było, był tutaj no, jako jeden z tych faworytów, tak, tutaj wyznaczany przez wszystkich tutaj graczy, przez znawców tej sceny. Szkoda, ale zobaczymy, jak inni sobie poradzą. No i właśnie przechodzimy do kolejnego zaskoczenia, tym razem pozytywnego, bo mamy tutaj KTZena, czyli reprezentanta Galatasaray, który, no właśnie, 4-2-1-3. To mu pomogło w awansowaniu dalej, w tym tak zwanym Miracle Run, jak to się często mówi w przypadku League of Legends, tych rozgrywek, że miał tą rundę znacznie lepszą, tą rewanżową. No i jeżeli chodzi o wytyczne, boczni obrońcy na zrównoważonym. Także tutaj trochę też nimi manewrował, jeżeli chodzi o ofensywę. Może to też ta odwaga w tej taktyce pomogła osiągnąć te dobre wyniki. Defensywni pomocnicy. To jest ciekawa opcja, bo jeden jest cofnięty rozgrywający obrona, czyli on zostawał z tyłu, czyli pokrywał trochę tych bocznych obrońców, więc tutaj nie było może tak, aż takich wielkich luk, jakby się można było wydawać, kiedy się patrzy, no mamy tych bocznych obrońców zrównoważony, jeszcze ci defensywni na cofniętym, czyli którzy też trochę rotują, no nie. Tutaj nie ma co się martwić, bo ten jeden jest na obronie, natomiast ten drugi miał budowanie akcji, czyli on pomagał też trochę w konstruowaniu tych różnych rozwiązań w ataku. SPO, rozgrywający zrównoważone, raczej tutaj bez zaskoczenia. Tak samo nie ma zaskoczenia, jeżeli chodzi o tą trójkę atakujących. Skrzydłowi, schodzący napastnik wszędobylski i napastnik wysunięty napastnik ofensywa. Bramkarz, bramkarz po prostu. To tak jak mówię, jeżeli chodzi o bramkarzy, raczej się daje tam, gdzie jest więcej plusów, jak kto woli zresztą, tak? To jest już jak najbardziej opcja preferencyjna. Okej, no to czas na wicelidera tej grupy, czyli Abu Makach. No i on tutaj zdecydował się na 4-4-1-1. Wiele osób zastanawiało się, czy znowu nie zdecyduje się na formację 4-5-1, którą grał w tej pierwszej części rozgrywek w grupie D. No nie, przeszedł na 4-4-1-1. Przepraszam, 4-2-3-1. Dopiero doczytałem. No one są podobne do siebie, więc to też może trochę mylić. 4-2-3-1 w wersji szerokiej trzeba wiedzieć, tutaj przede wszystkim mieć to na uwadze. Boczni obrońcy, boczny obrońca zrównoważony, ale Obrona i tak była bardzo, bardzo dobrze ustawiona, dlatego że defensywni pomocnicy mieli to rolę defensywny pomocnik obrona. Czyli oni zostawali z tyłu, kiedy ci boczni obrońcy wybiegali do przodu, pokrywali to wszystko, tak? Ale mnie zaskoczyła opcja przy środkowym pomocniku ofensywnym. Miał klasyczną dziesiątkę. Mało kto się decyduje na takie ustawienie. Zazwyczaj to jest właśnie ten Shadow Striker, czyli ten cofnięty napastnik, albo rozgrywający. No tutaj Abu Makach wybrał klasyczną dziesiątkę, no i to mu pomogło w przejściu dalej. Boczni tutaj skrzydłowi schodząc napastnik, zrównoważony napastnik, wysunięty napastnik, bramkarz, bramkarz. No i właśnie, wysoka obrona, 70 co najmniej, a to dlatego, że miał tych środkowych defensywnych pomocników, więc mógł sobie pozwolić na to Abu Makach. Czyli jeszcze tutaj reasumując, 4-2-3-1 w wersji szerokiej, a próbuję to zaakcentować dlatego, że przechodząc do Lewiego, no właśnie, Lewi zdecydował się na 4-2-3-1 również, ale w tej wersji wąskiej, co jest dużym zaskoczeniem, no bo teraz widzimy najczęściej to jest głównie 4-2-1-3, 4-4-1-1, czasem tam jest 4-4-2, bardzo rzadko, jak już ktoś naprawdę jest koneserem tej formacji, to zostanie przy tej taktyce, natomiast no, Holender wybrał 4-2-3-1 w wersji szerokiej. I teraz tak, boczni obrońcy zrównoważony, a to dlatego, że środkowi defensywni pomocnicy mieli tą rolę defensywnego pomocnika, więc oni pokrywali to, co mogli ewentualnie boczni obrońcy zostawić, jeżeli chodzi o luki. Bardzo ważna rzecz, bo tutaj w tej grafice mamy SPO na rozgrywającym, a ci boczni środkowi pomocnicy ofensywni w kodzie mają cofnięty napastnik. Natomiast ja bym chciał tutaj nawiązać też do wywiadu Lewiego, bo pokazując formację już na sam koniec tych wszystkich spotkań, on wspominał, że bardzo często zmieniał ustawienia na to i finalnie, gdy pokazywał taktykę, i boczni ofensywni pomocnicy środkowi, tak jak umie Bale, Zidane, to jest oczywiście podgląd do, jeżeli chodzi o mój skład, wszystkich SPO miał na rozgrywającym zrównoważonym, więc tutaj nie ma co jakby przywiązywać się za bardzo do tych ról, dlatego że Lewi je zmieniał w trakcie tych spotkań, kiedy widział, że coś tam nie gra. Można oczywiście zostawić, tak jak tutaj jest w kodzie tych cofniętych napastników, można popróbować sobie. To jak najbardziej ja oczywiście zachęcam. Nie ma co jakby brać jeden do jednego wszystkich ustawień i tym grać. Trzeba operować, trzeba wybierać to, co dla was jest najwygodniejsze. No Lewiemu to przypadło jak najbardziej do gustu i to mu pomogło wygrać tą grupę D. No i napastnik, wysunięty napastnik, ofensywa, bramkarz, bramkarz zrównoważony. Więc tak to wygląda. Na koniec oczywiście podrzucam kody, tak żeby można było sobie ewentualnie skopiować. Ja polecam Easy SBC, jeżeli chodzi o stronę, bo tam jest taka możliwość skopiowania sobie danego kodu. Można sobie podejrzeć wtedy, jak to wygląda. Potem ewentualnie wrzucić sobie na samą już grę. No i tyle. Tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o grupę D. Niedługo już faza playoff.
Bardzo dużo ciekawych spotkań się zapowiada, więc ja też nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądać. No i też jestem ciekaw, jak zawodnicy zaadaptują się do tej łatki, no bo ta łatka trochę namieszała, aczkolwiek też są już pewne dyskusje, że no coś tam się mogło pozmieniać w międzyczasie, że ta gra jest też troszkę inna, no ale to wiecie, to zawsze tam będzie jakieś pole do dyskusji. Natomiast ja bardzo dziękuję za poświęcony czas. W razie czego ja oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, obserwacji, żeby być na bieżąco z tymi taktykami. Ja też oczywiście zapraszam do siebie na Twitcha. Tam też często transmitujemy, rozmawiamy na temat tego, co się dzieje w świecie EA FC. Dobrego dnia życzę. Pozdrawiam. Cześć.